Bartolini Bartłomiej, herbu zielona pietruszka, mamma mia. Do usług.
Mm. Tak myślałem, że kolejne kłopoty. Ale nie mam błyszcz, błyszczyka się mówi, czy błyszczka? Błyszczyk? Błyszczka czy błyszczyka, jak się mówi?
Błyszczyka.
Nie mam, nie mam błyszczyka.
Spalonym Podolski, zagranie tam bardzo było dobre, ale przewidział to Żewłakow. Okazja dla polskiej drużyny. Rusza Jeleń, podnosi rękę Smolarek na polu karnym. Jeleń.
Praca tu będzie się opłacać. Będą nas leczyć dobrze zarabiający lekarze i pielęgniarki. Dobrze zarabiający nauczyciele będą...
Zwracam się do pana ministra Kamińskiego z błaganiem o to, aby mnie nie linczował publicznie.
Panie ministrze, pan będzie gospodarzem tego spotkania. Serdecznie gratuluję.
Dziękuję bardzo za cały wkład Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Myślę, że powinniśmy także podziękować naszemu ambasadorowi.
W Polsce w ciągu ostatnich kilku lat no, spora grupa, w szczególności młodych ludzi, no bo oni z natury rzeczy są najłatwiejsi do przekonania, uwierzyła, że w Polsce zagraża dyktatura, no to proszę Państwa oznacza, że można wmówić wszystko. No, że...
Panie ministrze, jeszcze raz gratuluję. Dziękuję. Do widzenia.
Dziękujemy bardzo.
Stoję u twych drzwi.
Czy otworzy mi?
Błyszczyka się mówi, czy błyszczka? Błyszczyk? Błyszczka czy błyszczyka, jak się mówi?
Błyszczyka.
Kleszcz. Kleszcz się wpija, ale ze znieczuleniem. I podobnie tym, co ma znieczulić naszą wrażliwość i ostrość widzenia rzeczywistości, są media. Są media. One właśnie dają to znieczulenie i jest wesoło. Jest wesoło, chociaż rzeczywistość jest inna. Dzisiaj przy właśnie tym rozroście y, potęgi mediów, zwłaszcza telewizji, ideałem dla tych, którzy panują, którzy wiedzą, że dzięki mediom, dzięki telewizji mogą rządzić wszystkimi, to jest kiedy mogą siebie obejrzeć, gdy sobie samym składają gratulacje. A jak już dojdą do władzy, a to wtedy panuje spokój. Gdzie? W mediach. Dzisiaj panuje spokój w mediach, bo doszli do władzy. Ale jeżeli nie ma ich u władzy, to jest chaos. I wszyscy mówią, już dajcie nam spokój, niech to się skończy, te kłótnie, te, te wrzaski, te jakieś te... Doszli do władzy i już jest spokój. Gdzie? W mediach. Ale nie w rzeczywistości.